Blokady, no czyli kapsuły czasu, tworzymy zawsze wtedy, kiedy doświadczamy czegoś przerażającego. I kapsuła jest tym silniejsza, im boleśniejsze i częstsze są tego rodzaju doświadczenia. No jednak rzeczywiście najczęściej są to doświadczenia z dzieciństwa, a nasz umysł jest jakby nastawiony na szukanie sytuacji podobnych do tych bolesnych, jakby głównie po to, tak myślę, żeby je w końcu przeżyć do końca i tym samym uwolnić się od tego obciążenia, które cały czas jest w naszym polu. Uwolnić te wszystkie nabrzmiałe emocjami, ciężkie pojemniki z wciąż żywymi doświadczeniami. Dlatego wracamy do podobnych przeżyć, żeby w końcu wziąć je na klatę. A kiedy weźmiemy na klatę, to pojawia się proces samouzdrowienia. Też. Kiedy popatrzymy z zupełnie innej perspektywy na to, dlaczego wciąż powtarzamy te trudne, bolesne doświadczenia, albo dlaczego na tej bazie powracających ciężkich emocji pojawiają się na przykład choroby, no to właśnie dlatego, żeby wszystko w końcu uwolnić, zrzucić z siebie, by uzdrowić się i nie tylko na planie fizycznym, ale zdecydowanie głębiej, na poziomach subtelnych, które są potężniejsze niż poziom fizyczny. I jeżeli to uzdrowimy, to możemy wystartować w dalszą podróż już bez tego balastu.